My jako eBilet również wspieramy WOŚP i możecie wylicytować specjalny, ekskluzywny, prywatny koncert Lanberry, która zagra Wam w sekretnym miejscu. Wiemy, kto z Polski powalczy o wyjazd na Eurowizję. Czy Taco Hemingway będzie miał swoją ulicę w Warszawie? Cały świat pokochał Wicked. Ostatnio mogliśmy oglądać go w kinach, teraz będziemy mogli obejrzeć go w teatrze. Dokładnie to w Teatrze Roma w Warszawie. I wkrótce na naszym Instagramie pojawi się konkurs, w którym będziecie mogli wygrać bilety na ten musical i pójść na prapremierę razem z jednym z naszych adminów. Siema, witajcie w kolejnym odcinku What the Fun, lecimy z newsami. Chyba każdy z Was kojarzy hit Explosion i Maciej Musiał wpadł na super pomysł. Możecie wylicytować w ramach Orkiestry Świątecznej Pomocy taką akcję, że Maciej Musiał przychodzi do Was do domu, sprząta Wam całe mieszkanie, czy właśnie dom, do zapętlonego w kółku hitu Explosion i z tego co patrzyłem, to aukcja już wynosi około 50 tysięcy złotych. Wciąż możecie licytować i no, myślę, że dojdzie do 100 tysięcy spokojnie. My jako eBilet również wspieramy WOŚP i możecie wylicytować specjalny, ekskluzywny, prywatny koncert Lanberry, która zagra Wam w sekretnym miejscu. No a Wy możecie przyjść sami czy z rodziną i Lanberry zagra dla Was niektóre ze swoich utworów. Fani Piotra Rubika mogą licytować bilety na jego koncerty m.in. w Zielonej Górze, Płocku, Toruniu, Bielsku Białej, Radomiu oraz Białymstoku, a oprócz tego spotkacie się z nim na prywatnym meet and greet za kulisami koncertów. Możecie jeszcze licytować dwa bilety na musical Metro, który odbędzie się m.in. w Opolu, Toruniu, Zielonej Górze oraz Białymstoku. Mamy również coś dla miłośników sportu. Możecie wylicytować rękawice zawodników KSW, a oprócz tego zostaniecie oprowadzeni po całej gali oraz oczywiście wejdziecie na tą galę. Wiceprzewodniczący Rady Dzielnicy Śródmieście Piotr Salak zaproponował, by Taco Hemingway został patronem ulicy lub jakiegoś skweru w Warszawie, co jest naprawdę ciekawym pomysłem. W ten sposób chce uhonorować dziesięciolecie wydania albumu Trójkąt Warszawski, w którym, jak sama nazwa mówi, jest wiele odniesień do Warszawy. Niestety muszę zmartwić wszystkich fanów Taco Hemingwaya, ponieważ w ten sposób można uhonorować znaną osobę dopiero 5 lat po jej śmierci. Cały świat pokochał Wicked. Ostatnio mogliśmy oglądać go w kinach, teraz będziemy mogli obejrzeć go w teatrze. Dokładnie to w Teatrze Roma w Warszawie. Premiera musicalu Wicked ruszy już w kwietniu, a od dzisiaj, czyli od czwartku, możecie zakupić bilety na naszej stronie eBilet. I wkrótce na naszym Instagramie pojawi się konkurs, w którym będziecie mogli wygrać bilety na ten musical i pójść na prapremierę razem z jednym z naszych adminów. Także bierzcie udział, bo myślę, że ten musical będzie wyglądał naprawdę fenomenalnie. Poznaliśmy kolejnych artystów, którzy pojawią się na Sun Festival w Kołobrzegu i będą to takie gwiazdy jak Oki, Aster, Żabson, Kaz Bałagane, Sobel, Joey Badass, Szpaku, Problem, KB czy Guzior. Festiwal odbędzie się w terminie 24-26 lipca. Pojawi się również wiele innych gwiazd, także koniecznie to obczajcie, a bilety znajdziecie u nas na eBilet. W końcu dowiedzieliśmy się, jacy artyści z Polski powalczą o reprezentowanie naszego kraju na Eurowizji. Preselekcje odbędą się już za miesiąc, czyli 14 lutego i wezmą w nich udział tacy artyści jak Chrust, Daria Marx, Dominik Dudek, Justyna Steczkowska, Kuba Szmajkowski, Janusz Radek, Marien, Sonia Maselik, Swada, oraz Tyński. Według mnie z tej listy szansę na wygraną ma jedynie Justyna Steczkowska. Jest to największe nazwisko i faktycznie piosenka jest najlepsza. Rok temu nie pojechała z Witch Taro Horo. Mam nadzieję, że w tym roku się uda, bo tamta piosenka była naprawdę genialna. Ta podoba mi się trochę mniej, ale myślę, że jest potencjał. Bardzo możliwe, że dostaniemy też tą wersję po revampie, czyli zostanie ona trochę przerobiona na potrzeby konkursu. No i zobaczymy. W ostatnim czasie do sieci wyciekły dziesiątki piosenek Avy Max i Ava w końcu się wkurzyła i napisała na Instagramie, żeby tego nie robić. Chociaż w tych czasach to chyba nieuniknione, bo tak naprawdę jak wyciekają te niewydane piosenki artystów albo te wersje zrobione przez AI, to trudno teraz odróżnić, które są prawdziwe, które nie, ale tak naprawdę przy premierze każdego albumu zawsze są wycieki. Nie wiem, w jaki sposób to się dzieje, czy ci producenci to jakoś likują, czy po prostu osoby za to jakkolwiek odpowiedzialne. No szkoda Avy, naprawdę bardzo dużo jej nowych piosenek wyciekło i cały czas wiszą na YouTubie. No mam nadzieję, że niedługo znikną. Czy wy znacie Poppy? Pamiętacie jej filmy, kiedy na YouTubie pojawiła się taka artystka, która nagrywała filmy, gdzie załóżmy przez 10 minut mówiła tylko I'm Poppy, I'm Poppy, I'm Poppy i bez żadnego wyrazu twarzy i nikt nie wiedział, o co chodzi. Ludzie traktowali ją jak jakąś kosmitkę. Ale tak naprawdę wszystko było takim zabiegiem marketingowym, bo teraz po latach została piosenkarką i świetnie odnajduje się w metalu i wystąpi m.in. w Polsce, będzie supportem zespołu Baby Metal w Krakowie na Tauron Arenie. Bilety możecie kupić u nas na eBilet. I oprócz tego wszystkiego Poppy robi coś podobnego do Taylor Swift, bo nagrywa swój album zupełnie od początku. Album, który już istnieje i który został wydany, ponieważ chce zyskać pełnię praw do tego albumu. No także w sumie bardzo dobry ruch i oprócz tego na tym albumie pojawi się 5 niewydanych wcześniej utworów, więc będzie to trochę odświeżone i jeden z nich to będzie duet z siostrą Miley Cyrus, czyli Noah Cyrus. A i właśnie zobaczcie, jak kiedyś łatwo było się wybić. Gdyby teraz ktoś nagrał taki film, gdzie przez 10 minut po prostu patrzy się w ekran i się nie odzywa, albo cały czas mówi to I'm Poppy, I'm Poppy, I'm Poppy, nikt by nawet na to nie zwrócił uwagi. Jesteśmy już tak przebodźcowani, nic już nas nie rusza, nic nie zaskakuje. No, a to był jakiś pomysł i Poppy się udało. Kocham płyty winylowe i Melanie Martinez wyda nową specjalną wersję, która jest boksem, ale to nie wszystko, bo jak otworzycie ten winyl, to w środku macie grę planszową, jakby wiecie, to jedno skrzydło i drugie. Dostajecie pionki, jakieś specjalne karty, ma być 36 kart karmy, regresji, bratnich dusz, jakaś 20-stronicowa książeczka, kostka do gry, pionki. Także wydaje mi się, że super dodatek dla fanów. Podobno będzie kosztować to 120 funtów, jakoś mniej więcej w tych obszarach. Więc wydaje mi się, że sporo, ale nie tak źle, bo Melanie Martinez potrafi mieć naprawdę drogi merch za byle jakie rzeczy, a ta płyta akurat naprawdę jest porządnie wykonana, także myślę, że nawet zakupię. Coraz mniej osób kupuje płyty CD, ale więcej kupuje winyle, a niektórzy nawet kasety. I chociaż większość osób kupuje kolekcjonersko, raczej mało kto ich słucha faktycznie tych kaset, ale zdarzają się też takie osoby, to jest mega spoko. Dowiedzmy się zatem, jakie były najlepiej sprzedające się kasety w 2024 roku i zaczynam od miejsca ósmego i był to album Kylie Minogue Tension 2.
Na miejscu siódmym Hit Me Hard and Soft Billie Eilish. Na miejscu szóstym album Eminema The Death of Slim Shady. Na miejscu piątym Kings of Leon i ich album Can We Please Have Fun. Na miejscu czwartym Posthuman Next Gen Bring Me The Horizon. Na miejscu trzecim nowy album Taylor Swift. Na miejscu drugim Radical Optimism Dua Lipy, a na samym podium Short and Sweet Sabrina Carpenter. Anyama i Ellie Goulding wydali nowy utwór, który ostatnio zaśpiewali przedpremierowo w Las Vegas w Kuli Sphere. I oprócz tego, czy pamiętacie wielki hit Ellie Goulding Love Me Like You Do, minęło już 10 lat od jego premiery. Od tamtego momentu kariera Ellie trochę flopnęła i faktycznie mało osób jej słucha i zazwyczaj gra już na festiwalach, nie koncerty arenowe, a właśnie festiwale. Szkoda, bo faktycznie myślałem, że kariera Ellie pójdzie naprawdę w górę i będzie taką gwiazdą jak Dua Lipa i chyba w sumie początkowo był taki plan. No nie wyszło, ale fajnie, że Ellie dalej się realizuje we wszystkim, co robi. Lady Gaga dołączyła do Michaela oraz Janet Jackson i jako jedyni artyści, którym udało się osiągnąć pierwsze miejsce na liście przebojów Hot 100 w trzech odrębnych dekadach. Cher Lloyd zapowiedziała nowy singiel Head Down, jego premiera już 17 stycznia i co ciekawe, będzie to jej pierwsze nowe wydawnictwo od 5 lat. U Nicki Minaj ponownie nieciekawie, ponieważ podobno ma stanąć przed sądem. To wszystko w związku z pozwem złożonym przez jej byłego menadżera w związku z zarzutem napaści i pobicia i jak podaje TMZ, Nicki miała uderzyć go w prawą stronę twarzy. Członek legendarnej już grupy BTS ogłosił trasę koncertową. Chodzi mi tutaj o artystę, jakim jest J-Hope. Niestety podczas trasy koncertowej nie zawita w Europie, ale bardzo możliwe, że w sumie ostatecznie dodadzą jakiś kraj, może jakiś Londyn albo Paryż, bo zazwyczaj te gwiazdy K-popu takie duże, jeśli już się decydują na Europę, to ogłaszają przynajmniej jakieś dwa koncerty, no i zazwyczaj właśnie pada na te dwa miasta. Trasa rozpocznie się już w lutym, pierwszy koncert odbędzie się w Seulu. Dodatkowo już wiemy, jak wygląda plakat, jest taki cały czarno-czerwony, bardzo ładny, mroczny. No i mam nadzieję, że pojawi się na nim Polska. Minnie z (G)I-DLE ujawniła tracklistę jej pierwszego solowego albumu Her. Na płycie znajdzie się 7 utworów i 2 duety i pojawi się jej koleżanka z zespołu (G)I-DLE, czyli Yuki, oraz ten z zespołu WayV. Możecie już przesłuchać pierwszego utworu zapowiadającego album i tak naprawdę nie brzmi on w ogóle jak K-pop, ale jest naprawdę świetny i myślę, że spokojnie mógłby go nagrać m.in. The Weeknd. G-Dragon pojawi się w lutym na okładce Vogue Korea, będzie dostępna 6 okładek. Jeśli go nie kojarzycie, to jest on z wielkiego zespołu, legendarnego już zespołu K-popowego Big Bang, do którego należy również Thanos, który gra w Squid Game, czyli oryginalnie T.O.P. Ariana Grande kiedyś obiecała, że pojawi się wersja deluxe jej ostatniego albumu Eternal Sunshine i od tamtej pory nic nie ruszyło. Więc ostatnio ktoś zapytał się jej w wywiadzie, czy faktycznie ta wersja istnieje i czy możemy jej oczekiwać. I Ariana potwierdziła, że tak, istnieje i na pewno ją wyda, tylko teraz jest zbyt skupiona na aktorstwie między pierwszą a drugą częścią Wicked, Ale jeśli znajdzie dobry moment, to na pewno wypuści ten album i fani poznają trochę nowych piosenek. Odniosła się też do tematu trasy, ponieważ jakiś czas temu powiedziała, że chciałaby ruszyć w mini trasę między pierwszą a drugą częścią Wicked, a ostatecznie zrezygnowała z tego pomysłu i powiedziała, że występy zawsze będą częścią jej życia, ale teraz chce skupić się na tym rozdziale opowiadania historii poprzez film. Także fani Ariany muszą jeszcze trochę poczekać. Myślę, że trasa odbędzie się w 2026. Będzie to już taka trasa typu The Eras Tour Taylor Swift, że Ariana połączy kilka nowych albumów, ten Eternal Sunshine, może trochę muzyki z Wicked. Pewnie wyjdzie do tej pory kolejny album oraz poprzednie albumy, z którymi nie koncertowała. Heidi Montag wydała specjalną edycję jej debiutanckiego albumu Superficial z okazji 15-lecia premiery i co ciekawe, album zajął pierwsze miejsce na iTunes po 15 latach od premiery. Na pewno przyczynił się do tego fakt, że jeden z jej utworów jest wielkim hitem na TikToku. Jeszcze tutaj taka ciekawostka, Gaga ma taką piosenkę Fashion i ona również była wiralem na TikToku, ale teoretycznie usunięto ją ze streamingów, więc Heidi nagrała ją na nowo i dostępna jest na jej platformach streamingowych, a nie Gagi, więc również taka ciekawostka. Kanye West wydał ostatnio kilka nowych płyt, ale oprócz tego mamy doczekać się specjalnego filmu. Nic na ten moment tak naprawdę teraz nie wiadomo, ale wrzucił tajemniczą zapowiedź na swoje social media i ma nazywać się on Vultures the Movie i możemy zobaczyć kawałek na Instagramie, no ale musimy jeszcze poczekać na więcej szczegółów. 17 stycznia ukaże się pośmiertny album Mac Millera. Na albumie znajdzie się m.in. duet z SZA, a jeśli chodzi o SZA, to pojawiły się też plotki, że może nagrać wspólny album z Kendrickiem Lamarem, co miałoby sens, ponieważ artyści niedługo wyruszą we wspólną trasę koncertową SZA i Kendrick Lamar. I SZA podczas wywiadu zdradziła, że faktycznie chciałaby nagrać taki album, także trzymam kciuki, na pewno w Stanach Zjednoczonych osiągnąłby gigantyczny sukces. Podobno Bad Bunny prowadzi negocjacje i ustala daty trasy koncertowej, która ma zostać podobno ogłoszona jeszcze w tym miesiącu, dokładnie to pod koniec. Jego nowy album cieszy się ogromnym powodzeniem. Magazyn Rolling Stones przyznał mu 100 na 100 możliwych punktów, co jest naprawdę wielkim osiągnięciem, bo mało albumów zdobywa aż tak wysokie noty. No i wszyscy faktycznie zachwycały się tym albumem, więc myślę, że w Stanach Zjednoczonych ta trasa sprzeda się genialnie. Zobaczymy, czy odwiedzi Europę. Myślę, że przynajmniej pojawi się tutaj na festiwalach. Także dzięki za dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku What the Fun już za 2 tygodnie.